No, poziomy łatwo wchodzą teraz.
Ja sobie zagrałem.
Maksiu, masz swój ten. Zapałkę.
Popielniczkę.
Już, już.
Mikołaj taki w gorącej wodzie kąpany, nie?
To, że używam
O, bronimy.
No dobra.
dwóch rąk.
Pójdę midem.
Ja idę na A zobaczyć.
Chodźcie no.
Tam.
O ja pierdolę chuju. Idę na
To ja biorę B. Chodź ze mną.
A bo B, chuj wie, już się je.
B. Idziemy na B.
O, to jest taka malutka mapa, wydaje mi się. Przynajmniej na taką gdzieś tutaj wygląda.
Idziemy B.
Okej.
Idą tu.
Idzie nam idzie.
Tu nie ma.
Jeden u mnie dead.
Czterech na midzie jest.
O.
Dwóch obitych.
To nieźle.
Dobrze.
Ja mam white'a.
Kurde, tu jest ten drugi.
Ja mam zero. Flashuję ich tam.
Uciekli.
Ja napalam.
Dobrze.
No.
Dobrze. Klasunia.
No. Zapalniczka całkiem spoko opcja. Właśnie na takie wejście.
Ja idę tak samo.
No.
No też.
Mikołaj, chodź ze mną.
I ja.
A kto jest fioletowy?
No Mikołaj.
Howand. Nie, Howand jest fioletowy.
Co?
Nie no, Chowant jest ze mną na został w spokoju.
No.
Ja do Mikołaja. Ja się personalnie zwracam. B. Kurwa, ale dostałem 3 heady.
B wchodzą.
Chodź.
Główna B są.
O.
Ja biegnę im na plecy.
Może targ mogą być też, uważaj. No.
O kurde.
Ale pierdolnęło.
Tu jest.
Dobrze.
Plecy.
Plecy.
Aha.
Plecy, plecy.
No, ja słyszałem te plecy, ale wszyscy mi się przed celownik wszędzie wpierdalają. <laughs> Idzie ci plecy. To wejście sobie zostaw, masz obwinowane.
Nice.
A, pójdą podłożyć.
Oni muszą podkładać.
Biegnij, śmiało. A jednak na B słyszałem bańkę. Możliwe, że nie zdążę podłożyć. A jednak na B.
Kurwa.
No mówię, że na B słychać bańkę, to widziałeś, że pusto. To co się czaisz? Na dole tu. No.
Plecy.
Rozbrajaj, rozbrajaj. Siedział.
Nice try.
Aha.
Dobra, tam jest wejście.
Skampili się.
No, wy tam zrobiliście mijankę dwa razy z typem. <laughs> Koło słupa.
O.
Ja bym poszedł teraz.
Ja idę mi do...
Ja idę, mówiłem. Kurwa.
No dobra, mogę pójść. Nie ma problemu.
Dobra, to...
No ale no to Chowant, idź też B.
Ale mordka!
Co?
Albo dwóch B, dwóch A.
Ja idę B.
No.
No bo... No.
Ja chcę zobaczyć drugą strefę detonacji, bo już mi kurwa nie było ani razu na mapie.
Dobra, cicho.
A! Kurwo płoń. Nie ma
Idą B.
Gdzie na A?
wejścia. Dwóch A przynajmniej.
Na środku jeden.
Zero. Zero. A, no zarobi się.
B nas położyło dwóch.
Jeden ma 0, drugi ma chyba minus 30.
No i chuj.
No A się czai. Czarny.
Widziałem cię, śmieciu.
Mnie też on niestety załatwił.
No, ja go usłyszałem, ale już...
Dobra.
Idę B.
Środek.
Tam się czuję najlepiej. Nie, bo ja mam tak, w sensie to też tak mam, że są mapy, w których wolę bronić 1 BS, po prostu się go nauczyć na pamięć i tylko chodzić 1 BS przez cały mecz.
To widzę, jakbym miał komputer, jakbym z kimś napierdalał non stop.
Non stop to może nie, ale... Ja dużo gram w CS-a, tak. Aktualnie moja main gierka.
Dobra, cicho.
Leć tam.
A, czyste.
No to
B1.
Słabo czyste.
chuj.
At least 1B. 3B. Główna B3.
Jeden dead, jeden dead.
Wszyscy.
Jeden ma white.
Leży?
Okej.
Aj, nie zdążyłem uciec.
Aha, super.
Nie ma go tu? Zabiliście go? Ktoś widział pakę?
Nie.
Paka jest tą babką.
Paka kiedyś była na B.
Paka pod B była, jo?
No.
Pewnie podnieśli.
Tak.
Dokładnie.
Nie zdążysz i tak.
Wiem.
Sejwuj.
Trudno.
Oni już wycofywali naszego spawna.
Luzik, Jan, chill. Naprawdę.
Nie wiedzą, gdzie my idziemy.
Nie jest kwestia życia i śmierci.
Później to wykorzystują.
No, ale tak gra obrona.
No, a my wiemy, gdzie oni idą. To jest liniowa rozgrywka, no. Wbrew pozorom, dlatego to się też nazywa linia ognia.
Mordka, spróbujmy ich wpuścić na site.
A dobra.
Nie bijmy się z nimi na daleko, tylko kurwa przyczajmy się. Dwóch przed B.
Co zaś? A. Oni chyba idą tylko B. No zajebiście. Tu jest.
Słyszę trzech przed B.
Dead.
A, co? Od tyłu?
Ajajaj, alejka dwóch.
Dajcie mi wejść, nie idźcie, nie idźcie, nie idźcie, nie idźcie, nie idźcie, zostańcie tam na tym B.
Oni wchodzą B?
No nie wiem, gdzie będą wchodzić, ale no... Na razie posiedźcie, zobaczycie. Jak przez chwilę nie będzie tu ich słychać, to znaczy, że na A.
Tak, Kobra, poprosimy.
Tylko dobra. Ode mnie się proszę odczepić.
U mnie plecy. Ja się cofa na
Aha.
Ja wiem, że się cofa na... No i chuj mi w dupę. Dostaję instant heada, kurwa.
No, umieją strzelanie.
No. Nie miałem po chuj palić.
A jakbyśmy sobie odpuścili A?
Ale czemu?
I szli na B?
Nie wiesz nigdy, czy oni nie
Nie, nie odpuszczaj.
No ale po co?
pójdą.
Po prostu nie raszujmy ich.
No właśnie.
No.
I tyle. Niech jeden poraszuje, na przykład zrobić im plecy.
Dobra, ja idę sprawdzić. Tu ogólnie... Na razie nikogo. To pewnie będą kampić.
Ja ich tam flashuję, panowie wam.
Czekaj, Peter.
Ktoś jest.
Tu był...
Uważaj, uważaj.
Oho. A zarobiście.
Ja mam 5 HP.
Ja 20.
No bo właśnie też nie możemy do siebie blisko wchodzić, bo my się o siebie blokujemy.
Mam pakę.
No tak, no ale no to ja idę
No
Chodź.
przez mida, no to ja inaczej nie mam jak troszeczkę.
ja wiem, nie chodzi mi o to, nie chodzi mi o to, że cię trzymałeś z tyłu.
26.
A ja cały czas jestem dublowany przez kogoś i nawet nie mam jak strzelić, nie? Tylko już dostaję pizdę, bo ktoś wchodzi przede mną, nie? Nice. Ostatni.
Jeszcze jeden. Idzie po pakę tutaj, będzie jest na alejce po lewej. Kampi.
Kurde!
Nie.
Wamać! Jak?
Zmiana stron.
Ej, kurwa, ale ja go nie trafiłem za chuja wafla.
Będzie może łatwiej.
Ej, nie, to mi się... Czuję się teraz oszukany przez grę w tym momencie.
Dobra, wejdźmy wszyscy, a obstawcie wejścia i nie wychodźcie z tego punktu.
No.
Tak. Nie ma żadnego raszowania ani nic.
Siedzimy na sajcie, bo to
To ten poza.
nie ma sensu.
Mikołaj, rozumiesz?
W sensie nie no, ja bym jednego może można puścić lurka, ale...
Pawant, rozumiesz?
Jednego.
Wchodzą.
A ty jesteś gdzie indziej.
Chodźmy wszyscy na A, kurwa, Mikołaj idzie na B.
I zginąłeś. Pokój.
Nie no, odciągnął ich za 5 sekund.
Ja stawiam tutaj, no od naszej... Dobra, cicho, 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 cicho.
Trzech od korytarza.
Jeden dead, jeden crack, jeden white.
Jeden leży. Dwóch w korytarzu jeszcze jest.
White.
Sorry za flesza.
Easy.
Też był całkiem okej. Za plecy.
Ale no to zostań przy pace.
Ich jeden szuka.
Pierdzielać.
Dobra, już.
Na pierwszej może, jeden może szukać.
Ty idzie tu. On jeszcze i szedł.
<sighs>
Dobra, nice.
Mikołaj, potwierdź mi, czy ty nas słyszysz.
Teraz chodźcie B. Teraz chodźcie B.
Mikołaj?
Wszyscy, wszyscy B.
Słyszę, tylko wtedy się pomyliłem.
Pomyliłeś się. Trzecią grę pod rząd.
Ale spokojnie. Ale kurwa, już luz.
Ziom.
Wygraliśmy, wygraliśmy. Zakończ temat, bo to nie ma sensu się napierdalać. Już po fakcie.
Dzięki wielkie, potężny król. Bardzo miło, że tak uważasz.
Niech jeden tu już za winklem patrzy ten korytarz właśnie tutaj.
A, tu nie ma przejścia. Według minimapki jest.
Wiedzą, że idziemy na B.
Palę tam. I chuj. I dopalam drugie wejście. Tam. Ała! Prawie, żebym misnął.
Ja podsadzam.
Mhm.
Ale fajna paka.
Tu jest jeden.
Jest u mnie.
Ja idę tu wstawiać.
Pilnuj tu, pilnuj tu, no.
Leży jeden.
Piotruś, ty patrz tamto.
No, ja trzymam.
Kolejny. Leży.
Oj, tamte będą szli. Właśnie, coś czuję.
Dobrze. Od ogrodu będzie szedł. Max! Idę do ciebie.
Leży! Jeszcze jeden. Minus 40 po białym.
Jest, dostał za 45. Od ogrodu.
Ogrody.
Koniec, uciekajcie.
Cicho, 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 cicho.
Nice.
Spierdalać.
O, robione.
Siema, Krystian Baracz. Cześć, co tam u ciebie?
No.
Teraz bym znowu poszedł B.
I to była dobra komunikacja.
Tak, było ładnie.
Tak jest, to już było ładnie.
Tylko kurwa, jednak komunikujmy rzucanie nade'ów, bo to <laughs> było blisko, żebym kurwa spalił nas.
<laughs>
Co tam u ciebie, Krystian? Bez sensu się wychylacie.
Dobrze.
Możliwe, no.
Tak, dokładnie, czasem tak to jest.
Sam powielam ten błąd często.
Oni będą przygotowani. Chyba.
Ja tam mogę zafleszować od razu na B.
Czekaj.
Okej, tam spalone.
Na razie tu ich nie ma.
Pusto.
Są, wszyscy są, wszyscy są.
O kurwa.
Nie, nie,
Minus.
Coś płonie.
cofnijcie, cofnijcie.
Leży jeden.
Możecie cofnąć do A, jeżeli dacie radę.
No tak, właśnie chcę, idę. Miki, chodź ze mną do A już. Oni tu nie trzymają.
Dobra, idź z nimi, Chowant.
Idźcie już trzech.
Kurwa, zafleszowałeś mnie, ziom.
Idźcie już. Idźcie już, idźcie już.
No już idę, zapierdalam.
Idę.
Szefie.
Kurwa, na wszystkich drapizny. No i chuj. O.
I patrz.
I Piotrek, teraz wracasz.
Trzymaj, nie, nie, siedź w tym kącie tu siedź. Ja będę patrzył z tej strony i tyle. Oni nie muszą tu zaskoczyć.
Ja patrzę z tej.
Ale Miki nie w tym kącie, no ale dobra.
Ja siedzę tu. Mam duży łuk.
Dobra, już tam siedź, jak chcesz.
A bo to.
Bo oni, no tak, bo oni nie będą wiedzieli, że tam jesteś. Po prostu będą zeskakiwali najwyżej.
Idą, idą od tej, od mojej idą.
Dobra, patrzę. Idą też od Mikołaja. Mikołaj.
Ma zero.
Jaki crossfire!
No, Miki, no strzelaj do niego.
Dobrze.
Czemu?
<laughs>
Kierownica poszła układem, kompletna, kurwa. Wszystkie pociski ominęły typów, kompletnie.
Ja wiem, wiedziałem, bo przy tych dwóch typów zaczęło biec w moją stronę. Miałem multum pocisków w moją stronę.
Które większość trafiło ciebie, ale na szczęście nie ma friendly fire'a.
To teraz A, panowie, teraz A. Wszyscy A.
Mocno.
<laughs> No to będzie pizda tu.
Jak fleszniecie w bramę, powinno być okej tutaj, jak ktoś flesznie.
<laughs> Idą, idą.
Jest jeden, jeden idzie. Jest dwóch.
No.
Ja już podkładam, musicie mnie osłaniać jakoś.
A już palę!
Dostał, dostał. Ma zero.
Jeden dead, jeden to mnie prawie spalił. Nie wiem, kto tam kurwa. Że...
Nie, nie, to oni palili.
Tak, to jeszcze tam za winklem się wychylają. Ja go tam fleszuję.
Okej. Tam jest przejście.
Nie dostał.
Nie, nie, tu nie ma.
Dwóch tam jest.
Jeden leży.
Ładnie.
Jeszcze jeden lewej bardziej. Dwóch u mnie. A!
Nie idź, kurde, Chowant, bo
Korytarz u góry.
Tak.
tak to będziesz mi wchodził pod celownik zaś.
I dwóch krak, dwóch pobiłem, obydwoje korytarz góra.
Cofnij się, Bider, cofnij się, Bider.
Jeden różowy samochód.
Ja pieprzę.
Dead.
Po prawej.
Oj rano.
Już. Dwie.
Dobra.
Uch.
Co chcemy iść? A znowu? Czy chcemy B?
B.
Nie wiem.
Można. W sumie.
To... Nie, czekaj, bo to będzie...
Nie będzie.
Nie będą...
Tylko...
Proponuję B.
Mikołaj.
Nie wiem.
Chodź, Mikołaj, chodź, chodź. I flesznijcie prosto w bramę, jak będziemy wychodzić, jeżeli macie flesza.
Nie, nie.
No nie, nie trzeba tutaj flashować, ja... Tak mi się wydaje.
Znowu bym się pomylił.
O.
O.
Jednego zafleszowałem tam chyba.
No to chodź, bo jak wy mi fleszniecie, to ja mogę tak spalić.
Nie. A, dobra, sorry.
Patrzę tutaj, patrz ktoś tutaj, bo ja chcę przejść,
Dobra.
Ja już jest.
położyć,
Dwóch,
Dobra, ja mogę.
podsadzam.
Ja patrzę, ja patrzę.
dwóch, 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 dwóch.
I chuj, snajpa.
Aj. Dwóch korytarz góra.
Jeden leży.
20.
Kurwa, tam jest czwórka.
No oni wszyscy już tu są.
Dawajmy im wejść, dawajmy im wejść.
104. Aha, fajnie. To nie wiedzieli, gdzie ta paka. Tam, tam, tam. Patrzę.
Nice try.
No ja wiem, że przy pace, kurwa, co ja mogę, kurwa, jak...
Nice try, Olek. Calm down.
Ja wiem, dlatego jestem spokojny, spokojny.
Ja nie wiem, który tam wybiegł tak strasznie na środek też.
Ja bym ustawiał tą pakę na widoku.
Ja musiałem przelotować, bo byłem kurwa na tych open przez chwilę.
Ogólnie ja muszę tam jak...
Bo nikt mi nie powiedział, gdzie to trzyma.
Dobra, chodźmy B, ale jak ja idę podsadzać za ten kurwa wiatraczek i my możemy się cofnąć tak, żeby tylko widzieć ich, jak oni kurwa pikują tam na tą bombę.
No ja mogę rzucić te miny, bo ja mam miny.
No tutaj zawsze powinien się rzucać od razu nam tam, gdzie mogą nam wejść plecy na przykład, jak już masz minę, albo na bombę.
Oni nie mają jednego
Lub na bombę.
Na bombę najlepiej.
A Kobra ogląda i ma z nas bekę.
Ten?
Gdzie?
Dwóch po lewej.
Widzicie, jakie ja tutaj gołty rzucam?
Spalili nas.
Wchodzimy w nich, czy nie? Czy nie wchodzimy?
O,
Czy...
Nie wiem.
Max, o chuj.
No i musiałem się wychylić. Jeżeli mam palić, to muszę się wychylić, stary.
O! Uważajcie.
To nie
0.
Ale to nie pal za wszelką
działa, że...
1 dead.
cenę.
To nie było palenie za wszelką cenę, tylko żeby nam nie podeszli pod nogi, kurwa.
Wchodzą trójką.
Tak.
Tak, trójka tam jest.
Od pleców uważajcie.
W sumie tu jest pusto. Dobra, idę za Olkiem.
Ja po tej rundzie kończę.
No ja też.
Nice.
Leży?
Sorry.
Nie, jak flashujesz, to był bardzo dobry flash tak naprawdę.
Jest dobrze, jest dobrze. Dostał 40 biało.
Wiem, o, ja podkładam.
Został ostatni.
On ma presję.
No jeden, ten wyszedł od nich.
Bo on był cały czas awko ogólnie.
Chowajcie.
Ja patrzę twoje.
Ja patrzę tu.
Już możecie spróbować spierdalać.
Ale po
Nie.
Na save'a.
co?
Już.
Piotrek, przyjdę do ciebie.
No.
Przecież go widziałem!
O, kurwa, tak, że zdążyłem dojebać.
<laughs>
Ja pierdolę. Daniel, moment.
Nie, Daniel by się wyłożył, okej?
Dobra, idziemy na A, panowie. Ja idę za ten kurwa kantorek, kurwa kiosk podłożyć. Miki tam bomby wali i co nie mu...
A ja od razu teraz rzucam.
I dawajcie im tam wejść. Niech jeden się ustawi po prostu.
Tak.
Tu macie taki kącik i patrzy z jednej strony, a my reszta im dawajmy wejść po prostu, rozbrać tą pakę i będziemy pikować z korytarzy po prostu. I to jest wszystko.
Na wprost, pikuj tu.
Ja tu.
Nie tam, bo tam za ścianę się schowa.
Tu patrzę.
Dobra. Tu trzeba stać i tyle.
Jedna bomba chyba na tobie, Max, wisi.
Nie. To są
Idą od lewej, idą tu. Dawajcie im wchodzić, dawajcie im wchodzić, dawajcie im wchodzić.
Au, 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 tu jest.
Dead.
Kto tam patrzył? Fuck. Kto tam patrzył?
Na pace.
Idzie, idzie bronić pok. Ale jest boom, będzie boom. Nie daj się zabić, Miki.
Ja?
Dobrze.
To się, jeżeli jest paka podłożona, to nawet jak się wypierdolimy, to nic się nie stanie.
Tak. To i tak byśmy wygrali.
Tak.
O kurczaczek.
O ja pierdolę, ale chujnia ze statami.
Nie, ty obrażeń dużo masz, co ty, co chuj.
No.
Nie, to obrażenia tak, no ale... No bo ja z tymi Polakami robię dużo obrażeń. <laughs> Tylko dlatego je biorę, kurwa.
Ach ci Polacy.
O, złoto.
Jej, byłem trzeci od końca.